Dzień dobry Państwu, witam z gali Anaconda Fight League trzy. Wszystkie materiały z tej gali zobaczycie na naszym kanale, także subskrybujcie. A tymczasem ze mną jeden z bohaterów karty wstępnej, Sebastian Świstak, po swoim zwycięskim pojedynku. Sebastian, na gorąco, jak się trzymasz, jak się czujesz po tym zwycięstwie?
Witam wszystkich serdecznie. No, nie było to łatwe. Walka była bardzo emocjonująca. Zmieniała się z sekundy na sekundę. Także udało mi się zwyciężyć. dwa jeden w rundach. Ogólnie czuję się dobrze. Delikatnie tam noga zabolała, ale to po moim kopnięciu, bo kolega, przeciwnik zrobił blok i uderzyłem lekko w kolano. No to jest normalne. Tak ogólnie jest wszystko w porządku. Jestem mega zadowolony ze zwycięstwa. Tym bardziej, że zrzucałem dziewięć kilo, bo chciałem zawalczyć z Sebastianem. Sebastian nie zgodził się na sześć sześć, więc zdecydowałem, że podejmę wezwanie tych kilogramów. Udało mi się rzucić. Mentalnie żona za mnie trzymała kciuki. Pomagała mi w tym. Nie powiem, bo było to ciężkie zbijanie, bo jeszcze w czwartek, przepraszam, w piątek przed ważeniem miałem trzy kilo do rzucenia. Były momenty zawahania, ale jednak udało mi się to zrzucić. Jak wchodziłem na wagę, pokazał mi sześć cztery, to byłem tak zadowolony jak dziecko, które dostaje zabawkę.
Chyba o to w tym sporcie chodzi też, prawda, żeby gdzieś przełamywać te swoje słabości, trudności. Zaczęło się to wszystko na WirtuozChallenge, dokończyło tutaj. Ty szukałeś tego rewanżu Sebasti- przepraszam, ze swoim przeciwnikiem, czy nie miało to dla ciebie znaczenia, jaki rywal, byle chciałeś tutaj wystąpić?
Generalnie gdzieś tam w głowie miałem ten, ten, w głowie ten rewanż, bo na ostatniej gali na Wirtuozie, jak walczyliśmy, no to ja nie zrobiłem wagi, nie, jakoś mi waga się zatrzymała. Nie mogłem nawet zrobić tych sześćdziesięciu sześciu kilo. Nie wiem dlaczego, czasami organizm się broni, może jakiś błąd po drodze. Sama walka, no, wyglądała też, można powiedzieć, nieciekawie, bo Sebastian faulował, łapał się siatki, ja też nie byłem w dobrej dyspozycji i tak ogólnie sędziowie dali ten remis. Byłem zadowolony nawet z tego remisu, szczerze powiedziawszy, bo miałem ciężką tą walkę. W pierwszej rundzie, przepraszam, w drugiej rundzie już mnie odcięło, trzecia runda była już taka po prostu wyniszczająca. No i napisałem do Huberta, czy nie mógłbym zawalczyć u nich na gali. Hubert wyszedł z inicjatywą, żeby zrobić rewanż. Na początku chciałem to w sześć sześć, ale Hubert powiedział, że nie, bo Sebastian jest troszkę ode mnie mniejszy w kilogramach i w ogóle, no to mówię, dobra, zrobimy na sześć cztery, postaram się te kilogramy zrzucić. No udało mi się zrzucić, walka się odbyła na moją korzyść, ale dziękuję Sebastianowi, mocna walka, także życzę mu wszystkiego dobrego w tym sporcie, bo
Właśnie dużo, dużo się działo w tym pojedynku, bardzo dużo. I takich pozytywnych dla ciebie rzeczy, i takich pozytywnych dla twojego rywala. Widziałem, że na początku Sebastian e, bardzo, bardzo tak stabilnie, szybko na nogach, poruszał się, bardzo był taki mobilny. E, miałem wrażenie, że parę razy cię zaskoczył. Potem właśnie te klincze przy siatce, e, czy ten sweep właśnie w ostatniej rundzie, no to wszystko sprawiało, że ludzie naprawdę stali, oglądali tą walkę, wow, z szeroko otwartymi ustami.
yy, Tak, no ja miałem e, więcej w stójce boksować, lewy, kontrola, bo mam dłuższe te, te ręce, te ramiona, miałem kopać. Okopywanie mi się trochę udawało. No i Sebastian zaskoczył mnie w tej pierwszej rundzie, że poszliśmy w klincz i mnie obalił, nie spodziewałem się tego, że mnie obali. Także no straciłem też, jeszcze miałem w głowie po tym obaleniu, że może uda mi się założyć trójkąt, może banana, split, no nie udało mi się. Ta pierwsza runda była przegrana, ale powiedziałem sobie, że nie odpuszczę, trzeba dalej się bić, bo jeszcze są dwie rundy. No i ta druga, trzecia runda poszła na moją korzyść.
No właśnie, ta trzecia... Przepraszam.
Tak, proszę, proszę kończyć, nie, nie, już.
No właśnie, w tej trzeciej rundzie to twój rywal na początku miał pozycję dominującą w parterze, był z góry, natomiast no widziałem, że polowałeś na to, żeby przejść właśnie z tej pozycji dolnej do, do tej pozycji dominującej. No, widać było, wyczułeś chyba ten moment, w którym po prostu twój rywal troszeczkę oddał tego pola i faktycznie była możliwość, żeby go przetoczyć.
Czekałem właśnie na taki moment, gdzie ta noga jakby troszkę mi uciekła i że mogłem tą, e, zrobić to przez to, że on tą równowagę, na pewno nie już na tej równowagi, bo te ciało gdzieś poszło na drugą stronę, a ja momentalnie go obróciłem. No, udało mi się, nie powiem, bo użyłem dużo siły w to, bo nawet na zmęczeniu, pomimo że on jest ode mnie troszkę lżejszy, trzeba dużo tego, tego powietrza złapać i tej siły wyrzucić z siebie, żeby na takiego przeciwnika przywrócić. Udało mi się, skontrolowałem pozycję, ale już tam w głowie też miałem tak, że on zaraz mnie odetnie, ale całe szczęście wytrwałem do końca.
No właśnie, Sebastian, rywalizacja w klatce, ale też rywalizacja trochę pod klatką, bo głośno twoi trenerzy, trenerzy twojego przeciwnika, Anaconda Team, bardzo głośno, każdy mega wspiera swojego narożnika, takie głosy, daj siebie wszystko, daj siebie wszystko. No i to było słyszalne w ogóle, czy to już w tym momencie...
Nie, słyszałem. E, powiem szczerze, że e, słuchać narożnik to jest sukces, bo człowiek w walce nie pamięta, pamięta może dwadzieścia procent z tego, co się dzieje. Człowiek nie widzi tego, co widzi narożnik, a narożnik widzi wszystko. Dlatego wskazówki narożnika są bardzo ważne. Bo <laughs> mówiłem tak samo, ile czasu do końca, to wszystko też się rozkłada. To jest może coś takiego na zasadzie gry w szachy, aczkolwiek tu jest trochę inny sport, ale też jest pewna, pewne założenie w tej walce, pewna taktyka, którą trzeba realizować, bo pójście na taki tak zwany żywioł to jest według mnie nie do końca sprawdzone, bo coś kogoś trafi i a jednak trzeba mieć chłodną głowę, trzeba słuchać narożnika. Po to się ten narożnik bierze ze sobą, nie tylko dlatego, żeby fajnie wyglądać na zdjęciu, tylko po to, żeby się go słuchać i wykonywać pewne zalecenia, które były przed, przed walką dyskutowane.
Nie każdy ma w sobie Jorge Masvidala, <laughs> prawda? Żeby nie zawsze, nie zawsze to wychodzi. Sebastian, dużo ciężkiej pracy, dużo też osób, na pewno, którym chciałeś podziękować, także jeżeli chcesz do kogoś się zwrócić po tej walce, do żony przede wszystkim na pewno, bo żona mówi, że mentalnie tutaj wspierała, także oddaję głos.
Tak, dziękuję przede wszystkim mojej żonie, bo to Jak wiemy, no trudniej, dokładnie, praca, dom, rodzina, dziecko małe, które no jeszcze jest za małe, żeby tu być, ale może jak dorośnie, może też pójdzie w moje ślady.
Żony zawsze mają najtrudniej po prostu.
Niekoniecznie, żeby uczestniczyć w tym, ale żeby też w jakimś sporcie się rozwijać. Chciałem podziękować wszystkim moim kolegom z klubu tu, narożnikowi, Krzyśkowi, Marcinowi. Na widowni był mój teściu, mój brat, od mojego brata syn. No i wszystkim, którzy mi kibicowali. No i również dziękuję Hubertowi, który jest tutaj głównym trenerem w Anaconda Fight Team, który dał mi szansę. Także bardzo dziękuję i jeszcze może będę chciał wystąpić.
Sebastian, bardzo Ci dziękuję. Zachęcam Państwa do subskrybowania. Dziękuję bardzo i do zobaczenia przy kolejnych materiałach.
Pozdrawiam wszystkich serdecznie.